Patrząc w ogóle na adwentyzm, to jest ciekawy kościół, bo on wszystko, co protestanci do tej pory zrobili, to w adwentyzmie można to właśnie spotkać jako kumulację. Łącznie z luteranami, którzy mówią, że zbawienie jest z łaski przez wiarę, sola scriptura, tylko Biblia i tak dalej. Wydaje mi się, że ten kościół naprawdę jest ciekawy i naprawdę może coś zaoferować i nie myślę o ludziach w tym kościele, tylko o tej ideologii. Jeszcze raz to chciałem podkreślić. Przyjdziecie do adwentystów, obiecuję wam, że znajdziecie czarne owce. Jak nie wierzycie, to przyjdźcie i sami zobaczcie. Znajdziecie czarne owce w Poznaniu również. Ale jak będziecie szukać, to znajdziecie też bardzo fajnych, wartościowych ludzi i też ich znajdziecie. Nie wiem, kogo będzie więcej, kogo naliczycie, co będzie treścią waszych poszukiwań, ale chcę nawiązać do tego, że wcale nie musicie wierzyć mi na słowo. Po prostu możemy przyjść, sprawdzić, dotknąć.